Czytasz się z tego? To śpiewaj ze mną. Ale popatrz.
Śpiewaj. My. Trzy, cztery,
Ale głośno, żeby było słychać.
Chodź, ty też.
pójdź do...
No dawaj, trzy, cztery.
To już się nagrywa?
Nie, nie w nie w ogóle.
Dobra. Trzy, cztery.
Pójdź wszyscy do łazienki,
Pójdźmy wszyscy do łazienki, do kibelka i wanienki, gdzie umyję mydło ryja i gdzie papier się rozwija. Gdzie umyję mydło ryja i gdzie papier się rozwija. Może w kibel się odpryskam albo w lustrze dojrzę pyska. Nie. Posiedziałbym na sedesie, niech puszczony bąk się niesie. Posiedziałbym na sedesie, niech puszczony bąk się niesie. Tam, gdzie spłuczka wisi sobie i gdzie sranie także robię. Niech się nie przykleja gówno, bo szczotką też zmyć jest trudno. Niech się nie przykleja gówno, bo szczotką też zmyć jest trudno. Dzisiaj rano jadłem kaczkę, więc na wieczór miałem sraczkę. Nawaliłem jej bez liku, ciach za spłuczkę i po krzyku. Nawaliłem jej bez liku, ciach za spłuczkę i po krzyku. Lubię słuchać warkot pralki albo pluć do umywalki. Nie ma to jak walnąć kupę i podetrzeć sobie dupę.
Dobra, dalej.
Nie ma to jak walnąć kupę i podetrzeć sobie dupę. Dłużej pisać już nie mogę, ciśnie mnie, więc ruszam w drogę do kibelka i wanienki, czyli słowem do łazienki. Do kibelka i wanienki, czyli słowem do łazienki.
Yeah!